Bo Hey ogłosił konkurs, że szukałem artystów grających na nietypowych instrumentach akustycznych. I pamiętam, że Alek postawił kamerę i mówi, dobra, to zagramy ten numer. Ja mówię, dobra, no to robimy tak, robimy tak i wbiliśmy to tak, jak zwykle gramy, typu na pełnym gazie.
Mhm.
I on to wysłał i my pojechaliśmy na Dni Świętego Patryka do Irlandii, bo tam graliśmy w ogóle na streetie, tam w ogóle już było tyle ludzi, że musieliśmy przestawać na chwilę, bo był korek na ulicy, bo nie dało rady przejść.
No tak.
I wiem, że wtedy dostał telefon, że oni generalnie wybrali tylko nas na całą trasę. I myśmy z tego Dublina, stary, samolotem do Wrocławia, do hali stulecia i tam nagle, wiesz, w garderobie z nimi, ja w ogóle taki, wiesz, przestraszony, młody, gniewny z drugiej strony.
No tak. No tak. Z ulicy? No.
Tak, z ulicy nagle, wiesz, i my pod koncercie, wiesz, jakaś mała impreza, do busa, do hotelu i nagle się okazało, że w ogóle jeździmy z nimi busem i śpimy w hotelach. I jak wychodziliśmy na scenę, to wychodziliśmy typu na ostatni numer, gdzie już publika miała. Nigdy bym nie pomyślał, że, wiesz, że z tymi wiadrami wylądujemy nagle, wiesz, w takich miejscach. <laughs> No.